Cześć wszystkim, z tej strony kanał Frog Animation Studio i dzisiaj będziemy otwierali kolejny unboxing. Dzisiaj właśnie, dzisiaj będzie unboxing figurek marvelowskich. Jest tutaj dużo właśnie z, jest tu właśnie dużo z różnych, ym, znaczy z multiversum chyba są innego, ale nie, jest kilka z innych multiversów, ale, ale są mniej więcej wszystkie y, z tarczy albo, albo, albo członkowie Avengersów są też źli. Ym, więc zaczniemy może od tych dobrych. To może za-, zostańmy najpierw przy Iron Manach. To jest y, zbroja, wygląda mi na Hulkbustera, no i sama figurka Iron Mana. Zajmiemy się składaniem. No, to jest taki fajny Iron Man. No, wygląda bardzo ładnie. Yy, naprawdę jest ładnie dopracowany, muszę przyznać. Yy, widzę, że ma rękawice nieskończoności, tylko to jest chyba ten prototyp, co oni tam stworzyli, o ile się nie mylę. No i otwierana jest chyba maska. Tak, jest otwierana maska i jest w środku Iron Man. Także muszę przyznać, że naprawdę fajny, fajna figurka. Można to zaliczyć jako zbroja Hulkbuster, więc można by było zrobić nawet jak się bije z tym, z Hulkiem. Yy, więc fajnie by to musiało wyglądać. To teraz przejdźmy do samej figurki Ironmana. Yy, to jest, yy, maska, to jest uszkodzona maska. To jest Iron Man po walce w Infinity War. Co tam utknęli na Milano i byli, był razem z Nebulą. Tak się prezentuje, naprawdę ładnie. Ma nawet tatuaż na ręce. No, to przejdźmy teraz do członków może, może członków tarczy. Zacznijmy sobie od agenta Coulsona. Agent Coulson to był tam on w serialu z, e, serialu, nie, w filmie Kapitan Marvel się właśnie, on był tam przedstawiony jako nowy, nowy agent tarczy i on się tam plątał z tym, z Nickiem Furym młodym. No, także fajnie, ma tutaj komunikator, więc on jest fajny też. Y, Teraz przejdźmy do takiej lekarki chyba, bo ja nie wiem, y, w, tak w stu procentach nie wiem, kto to jest, ale ona też jest z tarczy.
Zastanawiałem się i po dłuższym, po dłuższym zastanowieniu dochodzę do wniosku, że to jest chyba, że to jest chyba ta, co tam leczyła Hawkeye'a w Avengers Age of Ultron bodajże, czyli w Avengersach dwa. Ma strzykawkę i ma jakiś tam podświetlany, no, jakąś podświetlaną piłkę. Tutaj mamy zwenomizowanego Deadpoola. Bardzo ciekawa figurka, muszę powiedzieć. Naprawdę ciekawa figurka. On jest bardzo ładnie też wykonany. Strój ma normalnie jak Deadpool, ale gdy założymy mu maskę, można zobaczyć zęby i oczy i język. Taki jak u Carnage'a. Można mu wsadzić miecze na plecy i można mu też wsadzić miecze w ręce. I ma taką buźkę do zmieniania. Także też bardzo fajna figurka. Teraz przejdźmy może do Kapitan Marvel. Jej wykonanie, może niekoniecznie torsu, bo tors to wyszedł tak, trochę jest taki wyblakły. Chyba że taki był, ta, takie były zamiary, no to zwracam honor. Ale dla mnie najfajniejszą rzeczą w tym są włosy jej. Ona ma te takie złote włosy charakterystyczne, jak leciała. No i ma też te pola w rękach, magnet, nie magnetyczne, tylko pola la-, laserowe, te, czym strzelała tym takim, nie wiem jak to nazwać, no, no tymi takimi wiązkami. O. Teraz przejdźmy może do kolejnej dużej figurki. To jest teraz Kapitan Ameryka. Muszę przyznać, że no, samo wykonanie figurki jest bardzo fajne, ale zawsze mam jakieś ale, na przykład do twarzy. Bo jest trochę tak, włosy, oczy by, bym dał niżej trochę, bo to tak śmiesznie wygląda. Można mu zmienić włosy, można mu z-, zmienić włosy, które się ciężko też odpina, na maskę. No, w masce wygląda lepiej niż we włosach. No i teraz zakładamy ręce. No i ta tarcza też jest oczywiście. I taki faj, tak się fajnie prezentuje dość. To teraz może przejdźmy do złych. To są... Kto oglądał film Spider-Man Homecoming, to może kojarzy. To nie są jeszcze wszyscy, ale to jest właśnie tam, co oni rabowali bank.
Oni tam rabowali banki, właśnie mieli takie te, mieli kurtki właśnie i mieli maski Avengersów, właśnie tam sobie Peter żartował z nich. Nie ma właśnie tego, co miał maskę Ironmana, ale tam właśnie się Peter pytał: Iron Man, po co obrabiasz bank? Przecież jesteś miliarderem. No ale to oczywiście w żartach mówił, bo on wiedział, kto to jest. No, to jest akurat w masce Kapitana Ameryki. I ten już ma jakąś broń. Ten ma, bo oni tam te, po, to jest Homecoming dzieje się po Avengersach jeden, gdzie tam oni znaleźli te właśnie źródła zasilające te wielkie maszyny Chitauri. No i to właśnie stąd oni zrobili te wszystkie bronie. Stąd właśnie jest potem Vulture i tak dalej. No, no to podsumowanie całego unboxingu. Dwóch złych ze Spidermana, dwóch Iron Manów, Kapitan Ameryka, Kapitan Marvel, to jest, no właśnie to jest ta agentka, to jest agent Coulson i zvenomo-, z-, zvenomizowany Deadpool. Więc no to tyle w sumie, co w tym odcinku bym chciał wam zaprezentować i widzimy się w przyszłym miesiącu. Cześć i czołem, pa!